No i, i dotarliśmy do Haarlemu. Jesteśmy sobie w Haarlemie. Oczywiście jak na razie cisza, spokój. Tak patrząc na ranking miast, e, Amsterdam, Zaandam, Alphen aan den Rijn, Hilversum, Alkmaar, Den Helder, e, czy choćby Haarlem. Powiem Wam szczerze, że sporo się zmieniło w przeciągu ostatniego ponad miesiąca, może tak otwarcie powiem. Dlatego, że Amsterdam poszedł naprawdę w dół. Uderzył w dół, aż zadzwoniło. Liczba kursów tam maksymalnie spadła. Zaandam z kolei podniósł się do góry. Alkmaar utrzymuje się na stałym poziomie. I jeśli tak bym miał wszystko tutaj podsumowywać, to w chwili obecnej czekam na spotkanie z Matim i będziemy z nim rozmawiać. To świeży kierowca, niedawno się przyjął. Ale to jest człowiek, który w ciągu dwóch dni zrobił dwadzieścia pięć przyjazdów na terenie Zaandamu. To samo przez się świadczy, że jest sporo jazdy. Więc porozmawiam z nim, jak w ogóle teraz myśli o, co myśli teraz o, o, o Uberze. Czy jest to coś, co spełnia jego oczekiwania, czy spodziewał się czegoś lepszego, czy czegoś gorszego. A teraz na szybkiego mm, oczywiście powiem Wam, że mm, ranking zaczął się plasować e, troszeczkę inaczej. Na takim prowadzącym miejscu, e, może zacznę od, no, od samego początku. Na takim pierwszym miejscu to jest, można powiedzieć e, szczerze, e, Zaandam. Zaraz za nim e, goni Alkmaar. E, to są bardzo friendly miejsca, gdzie można na spokojnie jeździć um, rowerem, skuterem, elektrykiem, a co niektórzy nawet potrafią jeździć e, samochodem, prawda, e, w tych miejscach. I najzwyczajniej w świecie tutaj też jest dalej kolejne miasta. I tutaj się zaczyna właśnie taka jazda. Alphen aan den Rijn razem z Hilversum idą mniej więcej ex aequo. Tu idą oni dość głowa w głowę, dlatego że posiadają boostery Kilkadziesiąt procent do góry, dwadzieścia, trzydzieści, nieraz nawet osiemdziesiąt. Mm, więc pod kątem zarobkowym ktoś by powiedział, że daje to większe możliwości. Ja bym wam powiedział, że nie do końca, dlatego że ilość kursów jest o wiele mniejsza. A więc wychodzi to na jedno. E, może tracimy e, troszeczkę mniej czasu na zarobienie tych samych pieniędzy. Może, zaznaczam, może, jest to kolebka. Na samym szarym końcu na pewno jest Amsterdam. E, to miasto jest nieprzyjacielskie chyba już nawet dla rowerów. Jest katastrofa, kierowcy nie mają kultury jazdy i naprawdę to boli. To boli i tu musicie uważać. Dla skuterów jest w ogóle masakra. Będę w Amsterdamie, nagram wam timelapsa, sami zobaczycie, ile razy można się wkurzać, bo jakbym miał nakręcić film z przejazdu, to by on trwał czterdzieści minut i za dużo byście nie zobaczyli. Jeśli chodzi o Haarlem, no jest taki delikatnie nad, nad Amsterdamem. A więc podsumujmy. Zaandam, Alkmaar, następnie Hilversum, Alphen aan den Rijn. Dorzucamy do tego następnie na listę Den Helder, następnie Haarlem i na samym końcu Amsterdam. Tak wygląda ranking, moi mili, jeśli chodzi o miasta. Jeśli chodzi o zarobki, troszeczkę ten ranking się odmienia, ale o tym e, myślę zrobimy jakiś taki osobny, osobny odcinek. Po prostu porozmawiamy sobie z jednym, czy z drugim, czy z trzecim kurierem i, i będziemy wiedzieć, jak to dokładnie wygląda. Na razie to Was pozdrawiam i do zobaczenia. No i proszę, witajcie. E, prezenternie kłaniam się, tak jak mówiłem, seria Ubera wraca. Jest dzisiaj ze mną kurier. Kurier.
Najlepszy kurier.
Najlepszy kurier w mieście. Kurier, na papierosy cię stać?
Jeszcze polskie parę.
To dobrze, daj.
Świetnie, a masz ognia, bo ja nie mam.
<laughs> Ty, mam ognia.
No, bo zgubiłem ostatnie dwa.
Aha, no to my tak na, na chillaucie. Słuchaj, pierwsze co, wyrażasz zgodę na publikację materiałów. E, tak jak ostatnio.
Tak jak ostatnio.
Powiedz mi, powiedz mi, jak się teraz robi? Po tym czasie, ile tu już jesteś? Miesiąc?
No, będzie za parę dni miesiąc.
Za parę dni będzie miesiąc.
No i ogólnie jest ciekawie, ale brakuje jednak tych zamówień.
Jak się robi? Brakuje zamówień.
No, teraz zaczął się okres, e, że odblokowują restauracje, można e, jeść już na zewnątrz, za niedługo będzie można jeść wewnątrz. Także no,
Zaczynałeś w Zaandamie. W Zaandamie w ciągu dwóch dni zrobiłeś dwadzieścia pięć przyjazdów.
dokładnie.
Bez żadnego problemu w dwa dni.
Tak, ale wtedy też był Ramadan i Turcy nie jeździli.
E, I był Ramadan, i, i tu, znaczy teoretycznie Turcy nie, nie jeździli, bo oni, znaczy oni jeździli, tylko że weźmy pod uwagę, że był Ramadan i I tak naprawdę oni nie jedli, a mimo to zrobiłeś.
No, ale
Więc teraz jeżdżąc, zrobiłbyś to prawdopodobnie tak samo w dwa dni.
No,
Więc jest to realne.
też tak myślę.
A teraz jesteśmy w Haarlemie. I mówisz, że tu w Haarlemie jest o wiele gorzej niż było w Zaandamie.
Tak właśnie myślę.
Jest o wiele mniej zamówień. Nie ma też boosterów. A to się jednak prze...
No, booster mi się trafił raz, jak był jeden jeden, także no, pięć euro zarobiłem, bo pięćdziesiąt centów bo- bonusu było.
Aha.
<laughs>
No to fantastycznie. Powiedz mi, czy Uber spełnia twoje wymagania?
Mm, ogólnie zastanawiam się, czy by sobie drugiej roboty nie poszukać. E, wiesz, ogólnie jest spoko, ale jakbym miał jeszcze coś na nocki, no to by było też fajnie.
Aha, czyli jeszcze, jeszcze głodny, głodny, głodny.
No i jeszcze
Jakie masz założenie, ile chcesz w Uberze wyrabiać tygodniowo?
e, jeśli robiłbym tylko Uber, no to siedemset osiemset euro, ale na ten moment wydaje mi się to nieosiągalne. E, tak,
Tu przynajmniej w Haarlemie, bo tutaj chcesz osiąść. Ale jeśli miałbyś do wyboru na przykład inne miasta typu Alkmaar, Zaandam, to wtedy skupiłbyś się tylko na, na Uberze.
no to jak najbardziej, tak. No rower mam fajny, także no.
No, więc więc jest to, jest to do, jest to do zrobienia w każdym bądź razie, prawda? Że, że Zaandam, Alkmaar, Hilversum jest, jest do zrobienia, ale Haarlem, Amsterdam jest kaplica.
Dokładnie. Jest dużo miast. No dokładnie. W Amsterdamie nie byłem, ale no widzę, jak tutaj to wygląda.
A słyszałeś z kolei, że mm, taka, takie, takie super szybkie pytanie, że Uber planuje wprowadzić taksówki wodne?
Co?
Mhm.
A tego jeszcze nie słyszałem.
Ja już po raz trzeci słyszę.
Ja słyszałem o helikopterach, ale no.
Helikoptery już są.
Aha, no to jestem do tyłu.
Helikoptery są. To, to już pół biedy. Osobiście helikopterem leciałem na imprezę jedną Uberowym. No, voucher dwieście pięćdziesiąt euro, ale to było w pakiecie tak, że zabierało się jedną osobę, która leciała tam. W cenie przylotu miała też bilet wstępu. A ja z kolei ci, którzy chcieli travel tylko zrobić, to płacili dwieście, to oni płacili, tamci płacili sto siedemdziesiąt euro z wejściem, a dwieście pięćdziesiąt euro kosztowało polecieć sobie z Amsterdamu na właśnie tą mega imprezę pod okolice gdzieś tam Hagi i z powrotem, nie?
No to w takie coś bym poszedł.
No ale czad był, wierz mi, kurde.
No,
Niestety wtedy <coughs> nie miałem kamery, nic. Powiedz mi, cieszysz się, że przyjechałeś do Holandii?
zdecydowanie.
Warto było zaryzykować i przyjechać do Ubera.
Warto, tak. Faj, fajne miejsce. Naprawdę jest e, dużo ciekawiej niż w Polsce. Już trochę zwiedziłem, także no, coś mogę powiedzieć.
Czyli Uber daje satysfakcję, można pozwiedzać, można zarobić, tylko trzeba trafić na dobre miasto.
Dokładnie, trzeba szukać.
I też masz informację, bo ostatnio sam się chwaliłeś, że widziałeś gościa, który ci pokazał, że średnie zarobki jego to jest w granicach sześćset osiemset
No, dokładnie.
w ciągu całych siedmiu dni.
No, także miał nabite tam z siedemdziesiąt osiemdziesiąt godzin, także no, to już jest spora ilość.
Dokładnie, tylko że dzielmy to też przez pół.
No dokładnie, bo większość czasu się siedzi.
Tak jak my teraz. A więc tak jakby nie było, nasz ukochany kurier,
It's me.
tak podpiszemy na dole, będzie ukochany kurier. Czy chcesz z imienia?
O. A możesz, no. Ja jestem otwarty. Rób jak, jak uważasz, będzie dobrze.
Fast, Fast and Furious.
No, na, na złotym bajku.
<laughs> Na złotym bajku. Dokładnie, moi mili. A więc tak wygląda sytuacja, jeśli chodzi o, mm, o Ubera. Gościu nie żałuje. E, no tylko ma problem, bo wrzucił się na Haarlem, a tutaj jest stypa, totalna stypa. E, to tak samo jak w Amsterdamie, tyle że mieszkania tańsze.
No, to, to jest jeden plus.
Kogo pozdrawiasz?
Mamę i tatę.
Dziękujemy. A ja pozdrawiam wszystkich tych, których on nie pozdrowił, czyli naszych widzów. <laughs> Do usłyszenia.
I wszystkich moich fanów.
Moich fanów.
<laughs>
<laughs> Trzymajcie się gorąco. Do zobaczenia.
Cześć.